Poniżej 50 cm są głazy. To są ogromne kamienie tutaj leżą naprawdę. A w tej warstwie wyżej to są milionów takich drobnych kamieni, jak tu <laughs> widać tutaj. Tutaj mój problem jest, to trzeba rozumieć, to są kamienie i żwir. A ja w ogóle nie miałem żadnej warstwy humus, tu brakowało po prostu warstwa uprawowa, bo oni koniami tylko trochę robili. Był kamień, to skoczył z tym pługiem. I tak była ta uprawa tam kiedyś. Więc to było bardzo nisko i nie mogli głębiej. I był zaklinowany dużymi, małymi i wszystkiego. I wyschło od razu, bo to taka warstwa żywa, to jeżeli by 2-3 dni bez deszczu, to już był sucho. I czasami te kamienie nawet na powierzchni, tam widać i tam nic nie może rosnąć.